To, co do tej pory uruchomiliśmy, no to mogę tu porównać do tych rzeczy, które my sami robiliśmy. Ilość wyświetleń nam skoczyła kosmicznie, tak? Klikalność tak samo, no i co dla nas ważne, koszty, tak? No to my mieliśmy tak, że koszt jednego kliknięcia to było różnie. Czasami było dwadzieścia groszy, czasami było osiemdziesiąt, a czasami złotówka. W ogóle <laughs> tragedią było, jak mieliśmy jakieś dwie kampanie, gdzie koszt za kliknięcie był osiem złotych, dziesięć złotych i my nie wiedzieliśmy, skąd to się bierze. Mamy bardzo dużo wyświetleń teraz na tych postach, ale koszt to jest jedenaście dwanaście groszy, więc to jest w ogóle nieporównywalne, tak, do tego, co my robiliśmy. <laughs> To, co my wydaliśmy na te nasze działania, to my odzyskaliśmy płacąc wam po prostu za to, co wy zrobiliście i to jest już taki wymierny zwrot dla nas, jeśli chodzi o koszty, nie?